Witajcie wszyscy z tej strony MatiMati jeden dwa trzy Gaming, a dzisiaj gramy na Skywarsach i yy, teraz sobie będę kupował yy, te przedmioty stałe. Zobaczymy za ile. Yy, za dużo, za bardzo dużo, za sześćset, czyli też nawet dużo. Powinienem wtedy sobie już brać te rzeczy, ale dobra. Yy, w poprzedniej grze normalnie yy, dostałem tak jakby Tak jakby, tak jakby, tak, tak, że poszedłem do gostka. Tego gostka zabiłem, który miał oprócz hełmu. Dobra, teraz a ja ciebie od tyłów zabiję. Nie masz ze mną szans. Tak, deadnął, okej. Ostrość cztery, ost... dobra. Jezu, musimy sobie coś... Dobra. Pierwsza ręka jest niewygrana. Teraz idziemy na drugą. Dobra, sześć osób. Yy... Może tutaj jest jakiś taki z y, itemami stałymi, co? Jak będzie, to, to ja go tak zabiję, że podszedłem do niego i tak go, tak go, tak go, tak go zabiłem. Dedu. No dedu, no dedu jakoś, nie wiem jak. Okej, lecimy teraz tu i śnieżki. Tak, dobra, bierzemy też te przedmioty do budowania, bo będą nam potrzebne na pewno. Lecimy teraz do, na tą wyspę do tego gostka, bo jak widać on jest takim freaksem pewnie. Fucking shit. Dobra. Teraz lecimy do tego gostka. Kurde, gdzie on jest? Fuck, prawie zbił. Dobra. Mieliśmy znowu szansę zabić takiego z diaksowym mieczem. Ale dobra, lecimy. Dobra, zaraz zacznie się arenka. Tak, dla mnie się już zaczęła, bo jestem, jak widać, s- y, super V I P-em. Ale dobra, y, teraz tak, tak, tak. I możemy ruszać na tego gostka. Okej, lecimy szybko, szybko. Jak widać, on już skończył.
Siema, gościu. Zabiję tego gościa. Jak widać, y, mam już jednego killa. Plus pięć, tak? A to plus pięć też. To plus też pięć. O, i śnieżeczki, tak? Kurde. Zginąłem, dobra. Poczekajcie chwilę. Halo? No sobie gram. Mhm. Dobra. No, już troszkę zjadłem. Dobra, to cześć. Odbierałem telefon, dobra, już jestem. Yy, myślę, że nie było słychać mojej rozmowy, po prostu mama dzwoniła, yy, z, bo zostałem sam w domu. Ale dobra, yy, teraz następna arenka. Yy, tu jest skrzynka, nie, o tu jest skrzynka, okej. Yy, dobra, lecimy. Yy, ja teraz zbieram na jakieś tam yy, stałe na Skywarsach i T P, więc wiecie. Yy, tak, tu jest skrzynka, bierzemy z tej skrzynki rzeczy. No i dziwne, że nic do lania się nie dostałem. Nie, Mati. Nie, w ogóle nie dostałeś. W ogóle, Mati. Dobra, teraz go, tego gostka se zepchniemy. A, nie zepchnęliśmy se go. Dobra. Dobra, zginęliśmy na następnej arence. Troszkę failowo dzisiaj, wszyscy z diaksowymi mieczykami. Yy, ale dobra, tutaj jak coś to będzie skrzynka, nie będziemy się do niej kopać, bo yy, możemy ją otworzyć przy spadaniu. Ale dobra, nie udało nam się. Yy, tak, bierzemy sobie to i czekamy. Więcej nie ma nigdzie skrzynek, więc dobra. Lecimy na tą wyspę. Zabijamy tego gostka.
Który gdzieś się przed nami ukrył, tak? Czyli on ma jakieś stałe. Następny, nie, ten tylko z żelazem. Możemy go zabić? Nie, nie zabijemy go. Dobra. Następna arenka trochę failowa. Wszystkie ręki są krótkie. Dobra, ja tą arenę bardzo lubię, bo ja nigdy nie spadam w dół. Jak teraz mi się coś wylosuje do, yy, do wiecie, przekopania się na jakąś wyspę i bicia, to od razu idziemy na tą wyspę. Albo na tą. Zobaczymy, czy to jest super V I P i czy to jest super V I P. Jak to jest super V I P, to idziemy na tą, nie? A jak to jest super V I P, to idziemy na tą, nie? Yy, tak, obaj to nie super V I P, więc nie mamy nic do bicia się i budowania. Yy, teraz mamy coś tam do bicia się i nawet mamy tunikę, więc nawet dobrze nam teraz poszło. Yy, żelazny mieczyk, yy, nawet dobrze. Mamy coś do budowania nawet. Dobra, nawet dobrze nam poszło z tymi rzeczami. I tak, teraz idziemy tak. Musimy rozwalić jeden. Dobra, jesteśmy już na tej wyspie. Ciekawe, czy tutaj ten gość... Dobra, jest ten gościu tutaj. Idziemy teraz w takim razie na górę. Ale go ciachnęliśmy. Dobra, mamy już cztery złote jabłka. Moc super ninja. Widziałem go. Prawie. Dobra, widzę tego gostka.
Lecimy go tak od tyłu. I tak, mam go. Tak, mamy ten diaksowy miecz. Szybko y, musimy nałożyć to i zjeść te złote jabłka. Dobra, mamy diaksowy mieczyk, więc raczej sobie jakoś poradzimy. Tak, spodnie i mamy dobry set. Y, tak, mamy strzały jakieś tam. Mamy super skoczka. Y, mamy super skoczka. Y, mamy jeszcze coś? Mamy tak. To nam jeszcze będzie potrzebne i to. O tak. Dobra, tak sobie uporządzimy nasz ekwipunek i możemy chyba iść tam, gdzie są ludzie. Tam jest jakiś człowiek, widzę go. Chyba pójdziemy sobie. Ja z nim zostałem, więc idziemy sobie do niej. Nie, ja, ja nie lubię używać super skoczka, ja się nie musimy używać, bo ona tutaj jest na środku. Więc możemy sobie do niej się spokojnie przekopać. Tak, ona już pewnie czeka na mnie. Tak, a tu jest lawa lawy. Będziemy. Dobra, jak widać, zabijemy ją. Tak, zabiliśmy. Wygraliśmy arenkę, dobra. Zabiliśmy trzy osoby i, wy- i zdobyliśmy dwadzieścia dwie monety. Idziemy na jeszcze jedną arenkę. Widać, że tutaj będzie jakiś freaks. Tutaj nie ma nikogo, więc tam nie idziemy, bo ja nie lubię na takie wyspy. Kogo nie ma, bo zaraz ktoś nas zabije. Tak. My jesteśmy w trzy osoby na razie. O, cztery. Gra rozpocznie się zaraz. Dobra, i od razu lecimy do tych ludzi. Czemu oni stoją? O, ci się chociaż ruszają. Dobra. Ten stoi. Dobra, walić. Okej. Oj, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Tak, okej. Mamy jakieś tam spodenki. Yy, mamy też budki. Tak, mamy i tak, okej, więc lecimy do tego Frixa.
Fuck, on pewnie ma jakieś tam śnieżki. Tak, ja też mam śnieżki. Nie ma ze mną tak łatwo. Dobra. Yy, następna ręka też przegrana. Ten odcinek troszkę failowy. Wszystko dobrze się nagrywa, ok. Yy, ale dobra, jedna ręka wygrana na takim moim poziomie. Nie jestem taki jak Citrox i Robson, że wiecie, mają wszystkie stałe i kurde, weź z nimi wygraj, nie? Ale patrzcie, nie mam ani jednej rzeczy stałej, a zabijam osoby, nie? I wygrywam ręki. A to nie jest fartem, bo ja po prostu myślę. Wiecie? Ja myślę. Kurde, no nie mogę niszczyć przed... Okej, teraz już mogę niszczyć. I co tutaj jest? Nic. Więc yy, nic się nie dzieje. Musimy zniszczyć ten właz, żeby wyjść. To jest, jak widać, pułapka pewnie. A jak? Więc tak, musimy teraz zniszczyć o to. I to. Nie, o to musimy zniszczyć. I to. Dobra, nie mamy już szans z nim. Niestety wpadłem w tą pułapkę tamtej areny, chyba nie grałem na niej w ogóle. E, o, ta arenka nawet fajna. Ona jakaś nowa chyba. Tak, ona jest nowa. Wiecie, dawno nie grałem to, kurde. Weź i zobacz, jak nie pamiętasz. Kurde, wiesz. Nie wiem, po co mi dali yy, dwie pary tych butków, okej. Tak, mamy, jesteśmy tak wyposażeni. Tam na górze jest skrzynka, ale walić. Ja chyba już się ubrałem. Dobra, troszkę failowy ten odcinek. Yy... Ale dobra, może tą arenkę uda nam się wygrać, bo środek jest bardzo skomplikowany. A stąd chyba trzy kloczki tak postawisz i skaczesz na środek, nie? Dobra, ale najpierw troszkę tych osób pozabijamy. Yy, mamy tak, coś do bicia też mamy. A więc jesteśmy już tak jakby uzbrojeni. Dobra, osób nie będziemy zabijać, oni teraz biorą.
Ktoś rzuca w nas. O, sam spadł. Ja go tam jeszcze dobiję. Jej. O, żelazny miecz. Dobra, nawet się go nie spodziewałem. O, to rozumiem. Teraz niech jeszcze mi klata się, kurde, trafi. A tutaj już skrzynek nie ma. Ja pindolę. Ale tam walić, lecimy szybko na środek, żeby nikt nas nie zepchnął. Dobra, jesteśmy na środku z żelaznym mieczem. Ktoś tutaj jest, nie ma. Dobra, szybko to bierzemy. Potrzebna nam klata, tak. To nam potrzebne i to. To i to, tak. Tamten gość już pewnie wszedł. Ale dobra, to też nam potrzebne i to. To i to, okej. Dobra. Prawie zwaliliśmy następną osóbkę. Tak, zwalimy go. Siema, gościu. Fuck! Jesteśmy we trójkę. Nie wiem, do kogo iść. Czy do tej lowci? Bo do tej lowci to tylko to nam potrzebne. Idziemy do lowci. Fuck! Troszkę failowa ta przygoda. Czemu ja zmieniałem? Mogłem najpierw tak uciec i kliknąć te dziewięć. Ja nie klikam, tylko tą myszką tak przesuwam, widzicie? I to mi właśnie... Teraz będę sobie klikał w takich sytuacjach. Ale dobra, ta arena jest też taka, że bierze się tylko z tych. Na razie. O, dobra.
Możemy teraz sobie to rozkopać, wziąć te budki, śnieżkę i to do budowania. No fuck. Zginąłem na następnej arence. Tych arenek będzie dużo. Jak są takie krótkie, zobaczę, ile nagrywam. Nagrywam dziewiętnaście minut. Dobra, po tej arence już kończymy. Dobra, lecimy tak, tak, tak. Jak to super ninja, dobra. Yy, to siema, niechcący wszedłem na arenę i siema.